Witam wszystkich entuzjastów gier strategicznych i nie tylko. Zapraszam do naszej serii Jak grać i dzisiaj porozmawiamy o ustrojach politycznych. Ustrojach politycznych, które nie są zawsze dobrze widoczne. Dlaczego tak się dzieje, dowiecie się właśnie w tym odcinku. Moi drodzy, spójrzmy na obraz z zasadami. To, co rzuca się od razu w oczy, to jest to, że jest wiele pól, które nie są otwarte, mimo tego, że mamy turę tutaj w tym przypadku 210. Dlaczego tak się dzieje? Ano to zależy od tego, że do tej pory nie było wiadomo, jakie mamy warunki na to, aby dana zasada została otworzona. Jak tu widzimy, jest nawet jakaś zasada, która powinna w sumie być bardzo wcześnie uruchomiona, niestety jest niewidoczna. Dlaczego się tak dzieje? No to możemy spojrzeć na stronę internetową wiki do gry Humankind. Tam znajdziemy właśnie odpowiedź na to pytanie. Wchodzimy na stronę wiki do gry Humankind, do działu Civic, czyli działu zasad. Link do tej strony podam w opisie do filmu. I cóż widzimy? Ja może przejdę tutaj sobie na polskie tłumaczenie, może będzie to troszeczkę łatwiej, chociaż to tłumaczenie, no jak widać, nie jest zbyt, zbyt fajne. Obywatelski, powinny być zasady. Także wszędzie, gdzie jest napisane obywatelski, proszę czytać zasady. I zachęcam do wejścia naprawdę na tą stronę, zaznajomić się właśnie z tymi informacjami na temat zasad. No tutaj są nawet koszty uchwalenia zasad, odwołania zasad i tak dalej, i tak dalej. Poza tym to, co najważniejsze. Tutaj każda kategoria jest opisana w takiej tabelce. Z lewej strony jest nazwa zasady, później są te dwie opcje, które zawsze mamy. I tutaj po prawej stronie ta najważniejsza sprawa to są wymagania, jakie mamy do odblokowania zasady. One są w tej chwili jawne. Kto to zrobił? Nie mam pojęcia, możliwe, że był to ktoś, kto miał dostęp do plików gry. No one są dostępne ogólnie, także znalazł po prostu te wartości, albo był to pracownik Amplitude, który sam pisał te rzeczy. Tego nie wiem, nie wiadomo. Ale to nie jest może takie ważne. Najważniejsze jest, że te wiadomości są dostępne. Można się teraz zastanowić, dlaczego w grze nie mamy tej informacji. I tutaj dochodzę do wniosku, że pewnie twórcy Humankind mieli na myśli to, żeby Otwieranie zasad, dostawanie zasad było zależne, było takie bardziej z zaskoczenia. To było pewne zaskoczenie dla nas, żeby to było takie naturalne, żeby nie trzeba było za dużo o tym wiedzieć, po prostu to się zdarzy kiedyś tam. Albo się nie zdarzy, też może tak być. Może to było celowe takie rozwijanie gry, żeby właśnie taki efekt nastąpił. To prowadzi niestety do takich absurdów, że tak jak widzieliśmy, jest tura 210, nie mieliśmy otworzonych żadnych zasad, które prowadzą do ustrojów politycznych. Tu jest problem. To jest naprawdę duży problem, moim zdaniem. I taka wiedza o tym, kiedy która zasada jest otwierana, jest moim zdaniem dość ważna. No, jeżeli ktoś dużo gra w tą grę, to w pewnym momencie będzie się pytał, dlaczego tak jest. I żeby dobrze grać, żeby optymalnie grać, no jest potrzebna właśnie wiadomość na ten temat. Więc tak jak mówię, tutaj każda zasada jest opisana. Możemy zacząć od tej pierwszej, trochę krótko omówić, o co tu chodzi. To każdy zna, każdy, kto grał w tą grę, że prawie na samym początku, jak tylko przechodzimy z neolitu, to otwiera nam się właśnie ta zasada, założycielskie mity. To jest nawet dobrze przetłumaczone. Ona się wtedy pokazuje, gdy populacja nasza wynosi 8. Do tego się wliczają jednostki i ludzie w miastach i w placówkach i musi zostać założona stolica. I wtedy się to pokazuje. To jest naturalne, to jest stuprocentowa w zasadzie stuprocentowe wymagania. One się zawsze zdarzą, bo rzadko kto nie będzie miał 8 jednostek w ciągu tam iluś tur i nie będzie zakładał stolicy. Także to jest stuprocentowo pewne, że to dostaniemy. Ale są też takie rzeczy, które już stuprocentowe nie są. I właśnie o nich teraz powiemy. Spójrzmy w takim razie jeszcze raz na planszę z zasadami. Ja tutaj na niej naniosłem nazwy zasad, które są właśnie w tym obrębie, który jest odpowiedzialny za ustroje polityczne. Mity założycielskie i przywództwo są dość łatwe do osiągnięcia. Problem właśnie zaczyna się w górę. I od czego to zależy? Zrobiłem do tego taką specjalną folię, na której właśnie chcę przedstawić dokładnie, jakie są wymagania, aby na przykład uzyskać uprawnienia polityczne albo wpływy polityczne. I żeby to zrobić, przejdźmy sobie tutaj właśnie na tą stronę.
Ta strona będzie też udostępniona na moim Discordzie. Link do tego jest też w opisie do filmu. I teraz tak, no tutaj dużo jest informacji. Zaczyna się wszystko od mitów założycielskich, to już widzieliśmy, POP 8 i jedno miasto jest potrzebne, żeby to otworzyć. Następne jest przywództwo. Do tego są potrzebne populacja 10 i 2 miasta, także to jest też bardzo łatwe do uzyskania. To nie jest żaden duży problem w grze. I schody zaczynają się właśnie od tego momentu. Moim zdaniem to nie jest bardzo naturalna sprawa, żeby otworzyć właśnie następne zasady, które otwierają nam ustroje polityczne. Żeby to zrobić, jest to napisane tutaj, trzeba mieć 3 dzielnice rozrywkowe plus 3 dzielnice finansowe w jednym mieście. Ciężka sprawa. Jest tak. Można mieć 3 dzielnice rozrywkowe, można mieć 3 dzielnice finansowe, ale niekoniecznie w jednym mieście. Jeżeli się na to nie gra, jeżeli się nie wie o tym, że tak musi być, żeby mieć na przykład republikę, żeby mieć później oligarchię, czy żeby mieć później republikę demokratyczną, tego nigdzie nie ma napisane, tak jak mówię w grze. To po prostu trzeba wiedzieć. Często przez przypadek otwiera się tą możliwość. To w mojej grze to nastąpiło wtedy, gdy podbiłem inne miasto przeciwnika, który oczywiście wiedział o tym, że należy coś takiego stosować i miał tam 3 dzielnice rozrywkowe i 3 dzielnice finansowe. I na takiej zasadzie było to możliwe otworzenie tej ścieżki rozwoju w kierunku ustrojów politycznych. No nic, spójrzmy w takim razie, co zyskujemy, jeżeli otworzymy te ustroje polityczne. W zależności od tego, co wybierzemy w przywództwie, czy małą radę, czy autokrację, będziemy mieli możliwość mieć albo uprawnienia polityczne, albo wpływy polityczne. Jeżeli wybierzemy małą radę, mamy wtedy uprawnienia polityczne i tutaj dwie możliwości do wyboru, to jest albo republika, albo arystokracja. Jeżeli chcemy grać bardziej defensywnie, bronić swoich miast, mamy plus 3 zdolności bojowe na milicja. Jeżeli chcemy grać bardziej ofensywnie, wybieramy arystokrację, mamy plus 1 zdolności bojowej na unikalną jednostkę, co też jest dość ciekawe, bo unikalne jednostki przeważnie się buduje. Przez to są one jeszcze, jeszcze mocniejsze. Jeżeli się wybrało autokrację, to mamy arystokrację, która zmniejsza koszty budowy dzielnic unikalnych. To jest moim zdaniem bardzo mocna sprawa, szczególnie jeżeli się gra na rozwój.
gdyż dzielnice unikalne, tak jak unikalne jednostki, też raczej się buduje, także i 20% mniejsze koszty zawsze są mile widziane. Jeżeli ma się zamiar budować dużo cudów świata, należy wtedy wybrać monarchię, wtedy cudy świata są o 20% tańsze. Znów w zależności od tego, jaki mamy wybór, ląduje się albo w ewolucji republiki, albo ewolucji arystokracji, albo przy władzy monarszej. Żeby to uzyskać, dostęp do tych zasad, należy mieć 50 populacji. No to jest też dość łatwe do wykonania w późniejszej grze. I trzeba mieć wymyśloną technologię władza centralna. Jeżeli to mamy, wtedy jest to możliwe. Czyli wykonanie tego jest też bardzo naturalne. Na to nie trzeba, że tak powiem, dużo pracować, po prostu to się kiedyś dostanie. Problemem był naprawdę ten punkt, 3 dzielnice rozrywkowe plus 3 dzielnice finansowe, gdyż ich nie zawsze się buduje i to w takich ilościach i to jeszcze w jednym mieście. No nic, spójrzmy, co tutaj mamy. System jednopartyjny dodaje nam stabilności na terytorium. Republika Demokratyczna daje nam więcej nauki i funduszy na dzielnicę rozrywkową. Oligarchia zwiększa nam dopływy pieniędzy. Fundusze z roszczeń i fundusze z kapitulacji są większe. Poza tym jest znów Republika Demokratyczna, ona jest tutaj powtórzona, ona jest zarówno dostępna w ewolucji republiki, jak i w ewolucji arystokracji i ma takie same zadania. I później władza monarcha, minus 20% kosztu wykupu dla jednostka, czyli tańsze jednostki można wykupywać taniej, albo minus 20% kosztu wykupu dzielnicy. Także to są te opcje, które się ma. Myślę, że one są bardzo interesujące i myślę, że dobrze jest naprawdę wiedzieć, kiedy one są aktywowane. Bo mając właśnie tą wiadomość, można bardziej grać w tym kierunku. Po prostu w naszej stolicy po prostu sobie postawić 3 dzielnice rozrywkowe, 3 dzielnice finansowe i wtedy odkrywają nam się te zasady i wtedy mamy możliwość dostania tam dodatkowych pozytywnych efektów. Moi mili widzowie, na tym zakończę ten, mam nadzieję, interesujący temat. Jeżeli macie chęć wesprzeć mój kanał, to zapraszam do dawania łapek w górę. To naprawdę pomaga. Jeżeli ktoś jeszcze nie należy do naszej małej grupy entuzjastów gier strategicznych, to oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. Poza tym wszystkie komentarze są również bardzo mile widziane. Trzymajcie się, cześć, ciao, pozdrawiam i pa pa.